The gates of infinity.
Przy linii Boguski. Boguski, dośrodkowanie, Brożek! Fantastyczna bramka dla Białej Gwiazdy!
Pasta również nie jest lewym obrońcą.
No i teraz fatalny błąd i będzie szansa.
Tak.
Jest jeden do jednego. Boguski się cieszy.
Daleko frunie piłka, znowu Marcelo. Junior Diaz! Paweł Brożek. Jeden do jednego.
Paweł Brożek.
Jest Brożek, Piotr Brożek. Zielon Boguski.
Paweł Brożek! Paweł Brożek! I będzie pierwszy gol!
Sobolewski też ma zwlekał z oddaniem piłki, teraz wreszcie akcja Wisły nabiera tempa. Boguski, Boguski kontra Kotorowski. jeden do zera, pięćdziesiąta pierwsza minuta.
Baszyński, dobra piłka, Brożek! On strzela w tym sezonie wszystko! Wisła. Boguski delikatnie zostawił piłkę, znowu Boguski! Gol! jeden do zera,
Potrzebował obu zawodników na ten sezon w kadrze swojego zespołu. Paweł Brożek, Brożek! jeden do zera! Niesamowicie!
Brożek. O, źle to ocenił Radwański. I szansa Boguski. jeden do jednego. Fatalny błąd teraz Krzysztofa Radwańskiego.
Wprost sprawa do kontrataku. Paweł Brożek nie był na spalonym. Brożek i będzie trzy do zera. Brożek do pustej bramki. siedemnaście goli ma już na swoim.
Ładnie, miękko, nie ma spalonego. Zieńczuk. Boguski! Jest hat-trick! Łobodziński, dobra centra, gol! Paweł Brożek, szesnasty gol w sezonie.
Szanse powodzenia jednak.
O, tak jak teraz.
Rzeczywiście Za linią obrony, ale teraz Boguski, Boguski, biega środkiem Brożek, Boguski i jest gol, dwa do zera, fantastyczne wykończenie tego ataku.
Niedzielan zostawił piłkę Małeckiemu, świetne dośrodkowanie i piłka w siatce.
Kornery, Tomasz Jirsak, znowu piłka odchodząca. Spójrzmy, jest dwa do zera dla Wisły. Rafał Boguski.